Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na nowy kurs, na kurs Microsoft Excel, czyli aplikacji popularnie nazywanej arkusz kalkulacyjny. To kurs w ramach całego cyklu różnego rodzaju zagadnień, których, które nazwałem Microsoftowy Zawrót Głowy. Zaczęliśmy od edytora tekstów Microsoft Word. Teraz rozpoczynamy Microsoft Excel, czyli omawianie zagadnień związanych z arkuszem kalkulacyjnym. Został nam jeszcze Microsoft PowerPoint, którym zajmiemy się też za chwilę i będziemy sobie te trzy kursy, te zagadnienia dotyczące trzech aplikacji omawiać równolegle. Natomiast dzisiaj pierwszy odcinek wprowadzający odcinek do Microsoft Excel. Czym jest Excel, czym jest arkusz kalkulacyjny? Myślę, że mniej więcej każdy z nas już jakieś rozeznanie w tym zakresie ma, ale mówiąc bardzo prosto i tak czytelnie, to Microsoft Excel jest aplikacją pozwalającą na prowadzenie różnego rodzaju obliczeń, przeliczeń, wyliczeń, zestawień i prezentowania wyników tych zestawień czy obliczeń w odpowiedni, również graficzny sposób. Oczywiście to jest, tak jak powiedziałem, definicja bardzo, bardzo pobieżna i niewyczerpująca wszystkich możliwości arkusza kalkulacyjnego, no ale mam nadzieję, że te możliwości pokażemy sobie właśnie w ramach kursu i w kolejnych lekcjach, na które już teraz bardzo serdecznie zapraszam. Dzisiaj wprowadzenie, zatem czas zaczynać. Aplikację Microsoft Excel otwieramy klikając na jej ikonie. Pojawia nam się okienko, z którego możemy wybrać, co chcemy otworzyć. No, możemy otworzyć albo zupełnie pusty dokument, pusty skoroszyt, albo jakiś szablon już predefiniowany. Pojawiają się nam też elementy ostatnio otwarte, możemy jakieś wybrać, ale ponieważ to pierwsza lekcja, to klikamy i otwieramy nasz pusty skoroszyt. No i zobaczmy, z jakich elementów składa nam się podstawowe okno aplikacji Microsoft Excel. No jak to w, typowo w aplikacjach Windowsowych, Microsoftowych, mamy pasek, główny pasek menu i tu mamy informację plik, edycja, widok, wstaw, format, narzędzia i tak dalej. Potem w samym okienku już mamy taki pasek tytułu, gdzie mamy nazwę naszego dokumentu. Ten nasz dokument nazywa się teraz zeszyt pierwszy, ale generalnie dokument Excela nazywamy zeszytem lub skoroszytem.
A w nim w środku będą arkusze. Domyślnie otwarty jest arkusz numer jeden, ale tutaj plusikiem możemy dodawać tych arkuszy więcej i możemy pomiędzy nimi się przełączać, ale w ramach jednego dokumentu, jednego pliku, który jest właśnie takim skoroszytem czy zeszytem składającym się z poszczególnych arkuszy. To tak jak mielibyśmy dokument Worda, gdzie są poszczególne strony. A tutaj mamy zeszyt czy skoroszyt i w nim są poszczególne arkusze. Potem mamy pasek narzędzi naszego okienka, gdzie możemy przełączać się pomiędzy różnego rodzaju zestawami narzędzi, które są reprezentowane poniżej w tak zwanej wstążce. No i tu mamy narzędzia główne, potem narzędzia wstaw, narzędzia rysowania, narzędzia układu strony, formuł i tak dalej. Przełączmy się na razie na narzędzia główne. Pod wstążką, gdzie są zebrane narzędzia w kategorii narzędzi głównych, mamy pasek adresu i pasek edycji, czy pasek formuł, różnie on jest nazywany, ale tak naprawdę jest to pasek, w którym będziemy mogli zobaczyć, co wpisujemy w danej komórce. Bo właśnie obszar roboczy, który jest pod tymi naszymi paskami, ten obszar roboczy podzielony jest na takie komóreczki, pomiędzy którymi możemy się przełączać. Komórka to nic innego jak miejsce przecięcia kolumny z wierszem. Jeżeli mamy kolumnę G i wiersz piętnasty, to na przecięciu kolumny G i wiersza piętnastego mamy komórkę, która ma swój adres G piętnaście. W ten sposób nie będziemy mogli mieć dwóch komórek w arkuszu, które miałyby dokładnie ten sam adres, bo widzimy, że tak jak w grze w okręty, dokładnie z dokładnością e, co do jednej komórki mamy je wszystkie ponazywane. No oczywiście przełączając się pomiędzy różnymi komórkami, zmienia się tutaj w tym pasku ich adres, ale możemy również tutaj wpisać, że chcę przejść do komórki na przykład H dwanaście i automatycznie przełączę się do tej, do tej e, komórki. Mm. Wielkość czy mm, powiększenie tego naszego obszaru roboczego możemy zmieniać w tym paseczku na samym dole. Tutaj mamy już znany z aplikacji e, Office'owych taki, takie narzędzie do skalowania, czyli możemy przesuwając w lewo zmniejszać rozmiar naszego, naszego obszaru roboczego lub też je powiększać, tak żeby wygodnie nam było operować na tych komórkach. Ja ustawię sobie dość duże takie powiększenie. Mogę również tutaj zmieniać plusikiem albo wpisywać z predefiniowanych ustawień. No, ustawmy sobie na sto pięćdziesiąt, żeby było wyraźnie widać, jakie rzeczy będziemy tutaj wpisywać. No i teraz ten nasz obszar roboczy podzielony na takie komórki troszeczkę się zachowuje jak element edytora tekstów, trochę tak jak w Wordzie czy w jakimś innym edytorze. Po prostu możemy w tych miejscach oznaczonych przez daną komórkę wpisywać różnego rodzaju wartości, teksty i inne rzeczy, o których powiem w dalszych częściach kursu. No ale spróbujmy sobie tutaj coś wpisać. To jest komórka. No i teraz zobaczmy, że jak wpisaliśmy tutaj tekst, to jest komórka i klikniemy sobie na tą naszą komóreczkę, no to w tym pasku edycji widzimy, że ten tekst jest tutaj wpisany. To jest zwykły tekst, więc to, co jest w komórce, wyświetla się dokładnie tutaj. Od razu pokażę, że ten pasek można zwiększać, poszerzać, tak, bo może się okazać, że tu będziemy mieli wpisane w komórce tak dużo tekstu, że będziemy chcieli, wyświetlając go cały w tym pasku edycji, czy w pasku formuły, wyświetlić go sobie tutaj w pełni, więc będzie, może, może się okazać potrzebne poszerzenie tego paska. Natomiast druga, druga obserwacja jest taka, że ten tekst wyszedł nam trochę poza rozmiar tej komóreczki. Ale to tylko pozornie, bo komórka nie jest ograniczona tymi tutaj liniami określającymi szerokość kolumny czy wysokość wiersza, bo w każdej chwili możemy sobie jej szerokość zwiększyć. Podobnie jak możemy zwiększyć wysokość danego wiersza. I zobaczmy, że teraz ten tekst jest tutaj wpisany, jeszcze mamy dużo więcej miejsca. Więc możemy zmieniać rozmiar komórek, tak naprawdę całych kolumn lub całych wierszy, poprzez chwycenie e, e, tego przejścia między jednym a, jedną a drugą kolumną. W momencie, kiedy kursor myszy zmienia się na taką podwójną strzałkę, jak wciśniemy i przyciśniemy przycisk myszy i z trzymanym przyciskiem wciśniętym przesuniemy, no to zmienia nam się szerokość tej kolumny. Proszę zauważyć, że od razu pojawia się dymek, gdzie możemy mieć podpowiedź, jaka jest szerokość zarówno w punktach, jak i w pikselach. No i możemy sobie tu bardzo precyzyjnie ustawić tą szerokość, ale możemy też automatycznie ją dostosować do tego, co jest w komórce wpisane.
Jeżeli ustawię sobie tu jeszcze raz ten kursor między kolumnami, ale nie będę naciskał i przesuwał, tylko dwukrotnie kliknę, to automatycznie szerokość kolumny dostosowała się do tego, co tu jest wpisane. Jeśli tu miałbym wpisany jeszcze dłuższy tekst, jeżeli wpisałem dłuższy tekst, to on tutaj wyszedł nam poza obrys tej komórki, ale jej szerokość się nie zwiększyła. Ale jeżeli teraz już wiem, że automatycznie dwukrotnie tu kliknę, no to poszerzyła nam się ta kolumna tak, żeby zmieścił się cały ten tekst. Tak samo mogę dopasowywać wysokość wiersza. Jeżeli tutaj dwukrotnie kliknę, to wysokość wróciła do takiej wartości, żeby ten tekst się cały zmieścił. Ponieważ mówiłem, że to działa trochę jak edytor tekstów, no to mogę tutaj, korzystając z narzędzi głównych, zmienić na przykład rodzaj czcionki czy jej wielkość. Jak sobie tu zmienię wielkość na taką dużą czcionkę, no to znowu nie mieści się to w takiej szerokości. Klikam tu dwukrotnie, ale już wysokość zmieniła się automatycznie. Jeżeli ja bym ją ręcznie tutaj zmniejszył i teraz chciałbym znowu dopasować, no to już pamiętamy, że tu klikam dwukrotnie i automatycznie mi się ten obszar dostosowuje. Wróćmy tutaj do jakiegoś mniejszego rozmiaru i napiszmy coś jeszcze w innych kolumnach. I teraz chciałbym wszystkie te kolumny dostosować, ich szerokość do wpisanego tekstu. To wystarczy, że z wciśniętym przyciskiem zaznaczę te trzy kolumny i w dowolnym miejscu między poszczególnymi kolumnami zaznaczonymi ustawię mój kursor myszy tak, żeby pojawiła się ta strzałka. Klikam dwukrotnie i wszystkie trzy automatycznie dostosowuję do wpisanego tekstu. To samo może być z wierszami. Jeżeli ja sobie tutaj jeszcze coś wpiszę, na przykład poniedziałek, a tutaj sobie napiszę pięknie jest, ale tutaj sobie zwiększę rozmiar do dwudziestu czterech i teraz go tutaj zmniejszę, tutaj też zmniejszę. No i chciałbym to dostosować, to zaznaczam te wiersze, ustawiam kursor gdzieś na przejściu między jednym a drugim wierszem, klikam dwukrotnie i wysokość wierszy ustawia się automatycznie. Ale powiedzieliśmy, że yy, nasz arkusz służy do różnego rodzaju obliczeń, a nie do wpisywania tekstów, chociaż tekstów również. No to wykasujmy sobie zawartość tych komórek. Wystarczy je zaznaczyć i wcisnąć Delete. No i wszystko, co było w nich wpisane, jest usunięte. No i wpiszmy tu jakieś wartości liczbowe.
No na przykład sto dwadzieścia trzy. A tutaj wpiszmy sobie dwieście czterdzieści sześć. A tutaj wpiszmy dziewięćset osiemdziesiąt siedem. A tu jeszcze wpiszmy pięćset sześćdziesiąt pięć. Mamy tu jakieś wartości. Proszę zauważyć, że jak kliknę sobie w to miejsce, to tu już mam tą wartość też wyświetloną. A to już pokazywałem. No i teraz załóżmy, że w tym miejscu chciałbym wyświetlić sumę tych wartości w tych czterech, e, moich komórkach. Jak to zrobić? No, możemy napisać tak, że chcemy tutaj zrobić działanie matematyczne, które będzie czym? Sumą. No ale trzeba zacząć od znaku równości, że tutaj równa się. I teraz proszę zauważyć, jak wpisałem znak równości, to za moim kursorem podąża takie oznaczenie komórki, czyli mój Excel pyta mnie, co chcesz wyświetlić po znaku równości. No, tą komórkę. Po zaznaczeniu pojawia mi się tutaj taki wędrujący szlaczek. Teraz naciskam na klawiaturze znak dodawania i mówię, dodaj do tego tą komóreczkę, następny znak dodawania, tą komóreczkę, następny znak dodawania i tą komóreczkę. Proszę zauważyć, wprowadziłem zwykłe działanie dodawania. Napisałem równa się, ta komórka, ta komórka, ta komórka, ta komórka. No nie wpisywałem wartości, bo te wartości są wpisane w komórkach, tylko adresy komórek, które chcę ze sobą zsumować. No i teraz wystarczy, że nacisnę Enter i pojawia mi się suma. Proszę zauważyć, że jak kliknę na tą komórkę, w którą wpisałem sumę, to to moje działanie tutaj się pojawia. Nie pojawia się wartość tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden, no bo ja tutaj wpisałem jakieś działanie. Tak naprawdę wpisałem formułę, formułę dodawania, dodawania wskazanych komórek. Zwróćmy uwagę, że jak jestem na tej komórce, w której jest ta formuła i kliknę na tym pasku edycji formuły, to podświetlają mi się te komórki, które zostały dodane. Mało tego, kolor podświetlenia jest taki sam jak kolor czcionki tutaj w tej edycji. Jeszcze raz to pokażę. Klikam teraz w innym miejscu. Klikam sobie tutaj na komórce, której jest suma i tutaj mi się ta suma pojawia normalnie wyświetlona białą czcionką, ale jeżeli kliknę teraz na tym pasku edycji tej formuły, to podświetlają mi się komórki, które zostały tutaj zsumowane, inaczej mówiąc zostały uwzględnione w formule i kolor ich podświetlenia jest taki sam jak kolor czcionki. To bardzo ułatwia orientowanie się w sytuacji, kiedy mamy dużo bardziej rozbudowane formuły i dużo bardziej zapełniony nasz arkusz.
Ok, no to już wiemy, że możemy dodawać komórki, wartości w komórkach, no ale możemy taką sumowaną komórkę ze sumowanymi innymi komórkami przenosić. Zauważmy, że jak sobie ustawię kursor gdzieś na obramowaniu mojej komórki, pojawia się taka łapka. Jak teraz wcisnę przycisk i z wciśniętym przyciskiem gdzieś to przesunę, no to mogę sobie tą komórkę przenieść tutaj i przenoszę ją razem z tym, co zostało do niej wpisane, czyli z naszą formułą. Jeżeli teraz tutaj zmienię te wartości i tu wpiszę na przykład sto jedenaście, to zmieni się ta wartość dodawania, no bo zmienia się zawartość jednej z dodawanych komórek. Jeżeli tu wpiszę zero, to tutaj też mi się to zmienia. Jeżeli tu całkowicie usunę tą wartość, zrobię delete, no to tutaj też nie jest to uwzględniane, ale jeżeli kliknę na tej mojej komórce, to proszę zauważyć, że ta komórka nadal uwzględniona jest w naszej sumie. Mimo tego, że tu nic nie ma, no to ona w naszym działaniu jest uwzględniona. I wystarczy, że tutaj wpiszę tysiąc dwieście trzydzieści cztery i już mi się tutaj zmienia ta suma. Przenieśmy sobie to tutaj pod spód, no i napiszmy sobie tutaj suma. Teraz tu wpisuję tekst, który opisuje mi, co się znajduje w tej komórce, a tutaj mogę sobie opisać jakoś te wartości, przykładowo, i mogę tu napisać poniedziałek, wtorek, środa, czwartek. A tu mogę napisać sobie wydatki. No i w ten oto prosty sposób zrobiliśmy sobie taki arkusz kalkulacyjny, który sumuje mi wydatki z poniedziałku, z wtorku, z środy, z czwartku. I tutaj mam wartości tych moich mm, wydatków, a tutaj jest ich suma. Można sobie już wyobrazić, że oczywiście takie narzędzie jak Excel nie służy do robienia tak banalnych zestawień, choć może, tylko dużo większych, ale te dużo większe zestawienia i możliwości Excela będziemy sobie pokazywali w kolejnych odcinkach kursu. Tu jeszcze tylko pokażę, jak można sobie upraszczać pewne rzeczy, bo narzędzie ma być proste i ma ułatwiać życie. Tutaj wpisywałem ręcznie wszystkie dni tygodnia, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek. No ale pokażę, że jakbym tutaj usunął te dni i mam tylko poniedziałek, to proszę zauważyć, że komórka, którą zaznaczam, wszystko jedno która, w momencie zaznaczenia ma prawy dolny róg zaznaczony takim kwadracikiem. I teraz Jeżeli kliknę na daną komórkę i ustawię kursor myszy na tym kwadraciku, to ten kursor zmienia się z białego krzyżyka na czarny krzyżyk. Jeżeli teraz tym czarnym krzyżykiem złapię za ten róg komórki, wcisnę przycisk myszy i wciśniętym przyciskiem myszy przesunę w dół, to on domyśla się, że ja tutaj chcę wypełnić pozostałymi dniami tygodnia w kolejności te wartości w tych komórkach. Pokażmy to jeszcze na środku naszego arkusza. Tu wpisuję sobie poniedziałek. Ustawiam kursor myszy, tak żeby mi się na tym kwadraciku pojawił czarny kursor. Wciskam i przeciągam. No i pojawia się w dymku. Oczywiście mogę to ciągnąć w nieskończoność i będę miał cały czas zapętlone dni tygodni. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek i tak dalej. E, czyli nie muszę tego ręcznie wpisywać. Oczywiście ktoś może zapytać, czy to działa tylko dla dni tygodnia. No to wpiszmy styczeń. I teraz przeciągnijmy tak samo ze styczniem. No i proszę zobaczyć, wypełnia się w automatyczny sposób. No a co będzie, jeżeli wpiszę jeden i będę chciał przeciągnąć? Kopiuje mi się jedyneczka. Czyli mogę prosto kopiować rzeczy, które są wpisane w komórce. Jeżeli jest wpisane coś, co sugeruje, że chcemy, kopiując, pos-, przenosić pozostałe dni tygodnia automatycznie, no to tak będzie się wypełniało. A jak, je, jak zrobić, żeby wypełniało się jeden, dwa, trzy, cztery, czyli żeby po kolei wartości rosły? No to tutaj sobie wpiszmy pod spodem dwójkę. I teraz jeżeli zaznaczę obydwie komórki, to mamy tylko jeden krzyżyk, bo zaznaczyłem łącznie dwie komórki. Jeżeli teraz sobie tu złapę moją myszką i przeciągnę w dół, to już mi liczy po kolei, bo domyślił się, że jeżeli po jedynce jest dwójka, to pewnie następna iteracja będzie o jeden więcej, o jeden więcej, o jeden więcej. A co się stanie, jak tu wpiszę trójkę? I zaznaczę te dwie komórki i przeciągnę myszką w dół. No to teraz co dwa nam przeskakuje, tak? jeden, trzy, pięć, siedem, dziewięć i tak dalej. Jeśli tu wpiszę cztery i teraz przeciągnę dalej, no to łatwo się domyśleć, że będzie mi to przeskakiwało o trzy. jeden, cztery, siedem, dziesięć i tak dalej. Czyli zobaczmy, że arkusz kalkulacyjny Excel również może nam ułatwiać, upraszczać i automatyzować pewne rzeczy, jeśli wiemy, co chcemy wprowadzać. No i na koniec tej pierwszej lekcji powiem jeszcze, że nazwy arkuszy można tutaj edytować. I tu mogę sobie wpisać test. Tu mogę sobie wpisać Lekcja druga. I przełączając się między tymi arkuszami, proszę zauważyć, że wszystkie moje rzeczy zostają na tym arkuszu pierwszym, to co wpisywałem. Lekcja druga jest jeszcze pusta. I co ciekawe, dla lekcji drugiej, dla tego arkusza jest domyślne skalowanie, a na teście jest takie, jakie sobie ustawiłem, czyli zapamiętuje mi dla tego konkretnego arkusza ustawienia mojego, mojego arkusza, bo każdy z tych arkuszy traktowany będzie oddzielnie jako odrębny, można powiedzieć taki mini dokument w jednym dużym skoroszycie. No dobrze, żeby zapisać efekty mojej pierwszej pracy, wybieramy menu plik i standardowo mówię zapisz jako. Moje Excelowe pliki, czy standardowo Excelowe pliki zapisują się z rozszerzeniem X L S. No i mogę tu napisać lekcja pierwsza i gdzieś w pobranych rzeczach sobie ten mój dokument zapisać. Proszę zauważyć, że tutaj w pasku nazwy już pojawiła się lekcja pierwsza, a nie zeszyt. Ok, myślę, że to już wystarczy jak na pierwszą lekcję. Informacji dość dużo. O dalszych możliwościach arkusza Excel opowiemy sobie w kolejnych naszych odcinkach kursu, na które serdecznie zapraszam. No i dobrnęliśmy do końca pierwszej lekcji. Mam nadzieję, że się podobało i że jasno i czytelnie przedstawiałem zagadnienia wprowadzające do aplikacji Microsoft Excel. Oprócz tych wprowadzających informacji udało mi się również pokazać kilka prostych mechanizmów automatyzujących pracę w aplikacji Excel. Tego typu mechanizmów będziemy pokazywali więcej w kolejnych odcinkach. Od razu też uprzedzę, czy przypomnę, że będę starał się prowadzić ten kurs tak jak poprzednie moje kursy w taki sposób, żeby w każdej kolejnej lekcji używać i wykorzystywać te elementy, które omawiałem wcześniej, tak żebyśmy sobie tą wiedzę i te umiejętności utrwalali, żebyśmy sobie je powtarzali i żebyśmy nauczyli się z nich po prostu w ten sposób lepiej korzystać. Tyle na dzisiaj. Na koniec oczywiście zachęcam do zajrzenia na mój kanał na Patronite. Jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć to, co robię w jakikolwiek sposób, to tam jest odpowiednie miejsce. Bardzo serdecznie zapraszam. Na końcu filmu podaję link do, do mojego konta. No i oczywiście bardzo proszę o różnego rodzaju komentarze, uwagi, sugestie. Może macie jakieś zagadnienia, którymi chcielibyście, abym się zajął w jakiś szczególny sposób. Proszę też o polubienia, o udostępnianie mojego kanału, no i oczywiście polecenia i subskrypcje. Bardzo serdecznie dziękuję, zapraszam już do kolejnych lekcji, no i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, cześć.